Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry trzy. Dzisiaj sobie gramy dwa na dwa, dzisiaj ze mną jest pan Pawcio.
Witam.
I gramy na pana Artura oraz pana Kruka.
To prawda.
To prawda?
Dzień dobry.
Prawda, gramy, gramy sobie na tych, na tych jegomości. Zobaczymy, czy nam uda się wygrać. Oczywiście pewnie wszystko zależy teraz od rasy, jest to dwa na dwa na naszej wspaniałej mapcie, mapcie, mapce Firecraft. Mapcie, mapcie, babcie, babcie. Jakoś tak mi się skojarzyło. No, zobaczymy, co tu z tego wyjdzie.
Boże.
Jezus Maria. Co masz, Pawcio?
Mroczne.
A, dobra, spoko. O, możemy pograć.
Ja pierdzielę, nie gram w tę grę. Proszę, wnoszę o restart.
Nie, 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 nie.
Ja też, wno, ja też wnoszę o restart, ale spokojnie. Nie, ja pogram. Najwyżej prze, przewalimy to jak po prostu ostro, ale... Ale sobie chętnie zagram mimo wszystko.
O, zamień się, please.
Tak?
Hmm.
Chciałbyś?
Jaki, jaki, jaki farciarz.
A, a, o, ej, ty masz fajniejsze te, co mi, niż myślałem.
Nie lubię tym grać. Nigdy mnie na nic nie stać. Jak w sumie w każdej rasie.
No.
Kurde, czemu mi prawy co jakiś czas nie łapie w myszce?
Mamy przewagę z Skowronem.
Chamstwo.
O Jezu, ale zrobiłem faila. Dobra, nieważne. A, jakoś stąd można chyba sprytnie to. O... Mm, dobra. Tam.
No ja nie wiem, jak tym grać.
No słuchaj, no.
Podpowiem ci.
Najlepiej wcale.
Lepiej.
Poddaj się, zacznij płakać. To jest naprawdę dobra taktyka.
Tak. Najlepsza.
A zadziała na was?
Jeszcze jak.
Jak najbardziej.
Panie, jak najbardziej.
Dobra, to idę bohatera wysłać do waszej bazy.
Jak się grało na tej mapie? W sensie, gdzie były kopalnie tak w sumie? Bo to jest...
Na środku.
Nigdzie, nigdzie. Nie było kopalni. Nie było.
Nie było, że tak.
To jest, to jest mapa bez kopalni.
<laughs> Dokładnie.
O.
O. Szkielety. Dlaczego ja tu, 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 tu?
Nie, znowu mi życie nie schodzi. Ja się, nie, ja się boję tradować z tobą, ponieważ ja nie wiem, ile mam życia. Co to ma być?
Ja, ja nie wiem.
Jest po prostu poznaj, kotku, co mam w środku.
Poznaj, kotku, zamiast zgadnij.
Nani?
No co ja mam zrobić? Po prostu ja się boję, że ja dostanę takiego kryta.
Rozpłakać się, to najlepsza taktyka.
Aha, co to szkiel... Co? A mój bohater przyjął i tak kopalnię. Ja się nie biję, bo ja nie wiem, ile mam H P gdzieś.
Dobra, co oni mają? Odkrywamy. Szybko. Żadnego bólu, żadnych wspomnień. Pamiętać. Demony!
Wypierdzielaj z tymi szkieletami.
O, jak fajnie, o.
A za to ja nie wiem, co wy macie.
No zaraz odkryję Skowron, co ma, spokojnie. A, Barby. Dru- A nie, chciałem powiedzieć drugi raz, ale to grał tam. Będzie Ordo.
A no, są barwy faktycznie. Czarna Marlena jakaś.
Skoro, powiedz mi, tak z ciekawości, nie?
No.
E, skąd ty masz manę na te szkielety?
dwadzieścia inteligencji.
No widzisz.
A, no tak. Dobra, to może najpierw zobaczę, co masz, a potem się będę bił.
Jak chcesz stracić kruk bohatera, to tam stój dalej.
Okej.
Imperium! Serio?
No to teraz lecą potrójne obrażenia. Żartowałem.
No lecą.
A co ty masz, Paw?
Krasnoludy. Mówiłem. A, to lecą piesełki.
Chyba zginiemy stonogę raczej.
To mam? Nie mam. E, kamienia masz może za dużo?
Tak.
To daj.
No możesz mi dać.
Mogę ci dać dwieście tylko. Co? Ja dobra, nie gram w tę grę.
Dałem zielonemu!
<laughs>
Dałem skowron... A nie, zielony nie jest. Dobra.
Nie gram. Czemu? Nie. Kowron.
Co?
Czemu?
Co?
Dałem czerwone, czerwonemu.
To oddaj mi, żeby było uczciwie. Oddaj mi.
Fajnie, żeby było uczciwie. No, fajne, fajne.
Oddaj, oddaj. Oddaj niebieskiemu.
Ale co?
No coś, co dostałeś, a nie powinieneś tego dostać.
A co?
No on już to pewnie ten... przewalił w jakimś sklepie.
Oddałem ci to tyle, ile dostałem.
Tak?
Ta.
Odda ci pewnie pięćdziesiąt kamienia.
Nie.
Eee, no nie wiem, cokolwiek co dostałem jest okej. Podoba mi się. Złoto teraz tylko dajcie.
Złota, złota, złoto dajcie.
Moment, tego nie chcę.
Masz pięćset. Nie, nie czerwony, niebieski.
Niebieski. O, ale jesteś dobrym kolegą. Ja pierdolę.
Kogo?
I czemu twoje zmory sobie radzą z moimi pikinierami? Proszę sobie nie radzić.
Bo to, bo to, bo to zmory.
A niesprawiedliwość.
I ginie ci bohater. To taki one shot.
Niesprawiedliwość na tym padole. Dobra.
No nie wiem, jak ja mam tym grać. Wiem, co, jedyną rzecz wie, wiem, jaką robić. Więcej nie, nie wiem.
Ej, proszę przestać niszczyć te kopalnie.
Ja nie wiem, ile ona ma obrażeń. E, znaczy obrażeń życia, wiesz?
Obrażeń, kopalnie obrażenia, wow.
Proszę przestać niszczyć te... No nie, no.
Panie, wyjdź, mój ognik. O nie, lamus.
No goddammit, co jest z tym nie tak?
Co jest nie? To ja zniszczyłeś mi jedną kopalnię, proszę stąd wyjść. Nie powinno cię tu w ogóle być.
Ty no nie wiem, roż wilków. <laughs> O kurde. Ja nie wiem, ile to ma życia, nawet nie mogę tego naprawić.
Będziemy potrzebowali graby, wiesz, kumplu.
Ej, nie spodziewałem się tego. Jakiś ujowy rasz wilków. Psów, cokolwiek.
Nie chcę.
Rukę, poczekaj jeszcze tak troszeczkę.
Nigdy.
No poczekaj, nie rób tego, nie raszuj mnie.
Proszę, miłosierdzia, pa. <laughs>
Jakie głupota, rasz psami.
Dobra.
Co tam na dole ci się dzieje? Pawcio!
No, co jednostki dopiero mam. Jakieś użyteczne.
Pawcio! Kawaleria, pająki, tylko, tylko dobrze ich użyj te jednostki, błagam cię, dobrze ich użyj. Ja muszę trzymać tutaj sobie środek.
Ja nie widzę, ile to ma H P, to jest bez sensu. Jakieś weźcie to... We, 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 we.
Ja też nie widzę, ile mam H P.
No nie, no i źle użył.
Chciałem bohatera zabić. Chciałem dobrze.
No wyszło jak zwykle.
Jebać te psy.
One padną od wież. Ra trzy chyba.
Chyba.
Nie powiedziałbym, ale mam wypełnioną...
Dobra, czy, czy demon doszedł już do demonów? Tak, chyba tak.
Nie. Ja idę salamandry.
Jakbym wieżę chociaż mógł naprawić, to byłoby fajnie. Bardzo fajnie.
Salamandry są dużo lepsze od demonów. Nie jest kto ci powiedział, że gra się inaczej demonami.
Kruk, odejdź. Kysz. Nie, ile to... Wyjdź! Ja nie wiem, ile to ma H P. Kruk. Dzięki. Git, dobrze, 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 dobrze. Dobry bait, dobra. Easy. Dobra, no ile ta wieża miała H P? Tak z ciekawości.
Nie wiem, która.
Ta najbardziej obita.
Ale która? U ciebie?
Nie u ciebie, tak u mnie.
A u mnie jest jakaś obita wieża?
Nie u mnie, mi chodzi o Skowron.
Potrzebuję na chwilę pomocy, wiesz?
Na chwilę potrzebuję.
O, przegrywa.
No, kruk potrzebuje pomocy. O kurwiks.
O kurwa. Ej, nie leczy mnie.
Kruk potrzebuje.
Artur, zgiń.
Fuck, ja spierdalam.
Proszę. Czy tutaj nic? Nie ma nic, okej.
Jak to wygląda? O, chujowo.
Co jak co, ale zraszowanie tym dziadostwem było okej. Mm.
Tym dziadostwem. Te wilki mnie prawie porobiły.
On chyba mówi o moim ataku.
A. A, to nieważne, myślałem, że o, król, o kruka. Bo kruk nieźle, nieźle pomyślał.
Zdarzy mi się.
Boże. Masakra, totalnie masakra. No kruk, no potrzebujemy grabów. Bez dwóch zdań.
Nie to, Boże.
Kruk, podejdź tymi barbarzyńcami, strzelaj mu w tych czarowników. Czemu ty się fokusujesz na szkieletach? O, to ataki move.
Oj. On mi tu zaraz z kolumnami wyjebie.
Albo... Jeszcze niech się robią.
Lol, te zombiaki przeżyły. Przynajmniej jeden.
On już demony zbiera na pewno. Już jest przewalone trochę.
No ja ci nic na to nie poradzę. O, rzeczywiście, elo.
Ale dobra, czarownikami może go...
Ja nie wiem, ile to ma H P.
A, bohatera ci zabiją. No, bohatera ci zabiją. Możesz H naciskać. No, do wieży spróbuj. Napraw tę wieżę, jeżeli możesz to na samym dole, co masz.
Nie mogę naprawić.
Aha. Już takie lagi.
O, mój bohater jest głupi.
Mm.
Co? One shot, fajnie, nie widziałem, ile ma H P.
Damage demonów. O, dostałeś kryta, wiesz?
Ta wieża też nie wiem, ile ma H P.
B, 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 B.
Następnym razem proszę o zmianę hosta.
Ha.
Bo, bo napra- brak naprawy wież to jest takie, no, smutne. Nie wiem, wyjdź, wypierdalaj z tym.
O kurwa.
No. No. Dziękuję. Kruk! Nie rozpędzaj się, wyjdź. Co za zły człowiek.
Mm, przejmij środek. Kruk, możemy teraz przejąć środek. Środek jest, środek jest teraz nasz.
Wyjdź! Nareszcie. Jeszcze nie? O. O, ja kamienia nie mam. Skowron, kamień masz?
Ej. Mogę wysłać.
Okej. To się przydam.
Czajcie, że w trakcie, jak mój Quasit szedł do kopalni, postawił się budynek i on teraz jest uwięziony pod budynkiem?
Nie no, co to za ma, ma być, że ja jestem hostem i ja nie widzę, czy mój bohater jest leczony. Ma cały czas mało H P.
Co? No nie wiem, twój bohater ma max H P.
Aha.
I on w ogóle siedzi w wieży, o czym ty mówisz?
A teraz siedzi w wieży, bo go schowałem do wieży, ale...
My nie widzimy, ile co ma ten H P, więc...
Ja też nie widzę.
Nikt nie widzi.
<laughs> To jest takie... Armia kontra armia, jebać i się nie bać.
No.
Jakbym to wieżę mógł naprawić, to by przynajmniej przeżyła, chociaż trochę dłużej.
Hmm.
Czy pójście w Tytana to będzie trolling?
Nie, to będzie bardzo dobry pomysł.
Jezu, zapomniałem o was.
Zawsze możemy z Skowron zrobić Infinity.
Kurwa. Co mogę zrobić?
Infinity obronę możemy zrobić, przynajmniej spróbować.
On mi właśnie niszczy e, te
Co to jest Infinity obrona?
A.
naturale. Ja pierdolę, czym on tam przyszedł w ogóle?
Unklu, pamiętasz, jak porobić te demony. O, on atakuje, chciałem ci pomóc.
Co to ma być?
Harpia. To ma być harpia.
Harpie?
No harpia ci wyssała i przy...
Ale to nie, to... Nie harpie. Nie miałeś tu harpii.
Miałem jedną. Specjalnie.
Nie, co tu się...
Moi czarni magowie wysysali manę twoim demonom. Rozumiesz? Jaka głupota.
To masz Shift P.
Kurde, no jeden wlot zrobił mi w kopalnię i już dał radę je wszystkie zniszczyć.
Ja, ja mam pytanie, jak sobie poradzić z grabami?
Twoją rasą ciężko.
Na mrocznych elfach?
Tak naprawdę to byś musiał pomoc budynków jakąś mieć.
To no nie wiem, próbowałem się zabudować, ale już kamienia. Bo jest bieda, bez bohatera.
No wyobrażam sobie.
Zajebista kolumna ognia.
A, jakie lagi, bez sensu.
Ty masz lagi, my nie widzimy H P.
Znaczy się, no lagów nie mam, ja właśnie z tym H P mam tak, że nie widzę. Nie wiem, co się dzieje.
Mogę ci dawać krychę ciągle, albo metal, albo...
Możesz dawać wszystko.
To git, mamy już nie będzie potrzebne.
Ej, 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 pod wieżę, pod wieżę.
Nie przewal tego na głupoty.
Ale jak mój hero? What the fuck?
Ech.
Ile ta wieża ma H P?
O lol. To mnie wybroniło Waytut.
Mało.
Pustki, O P.
Ale ja pierdolę, co tu się zajebało, że ci czarni tak popadali.
Co?
Ty znowu tam harpię jakąś miałeś?
Miałem trzy.
Ja pierdzielę, ja w ogóle tych harpi nawet nie widziałem tam.
Hmm. No kurde, no grasz jedyną słuszną taktyką na mnie. Czyli magowie.
No i dobrze. Bardzo dobrze.
O.
Teraz Skowron będę twoimi kopalniami kryształu.
No.
Czy jeżeli przeżyjesz to od dołu?
A to tam coś od dołu jeszcze będzie szło.
No, tam. Kilku grabieżców. Pegazów.
Aha. To tam wyślę chłopów. A już idą, już przyszli.
Brawo, Kruk. Ja tam zaraz podejdę z man... E...
Nie, no ja widzę, że... Że jednak trzeba byłoby tu iść w coś jeszcze więcej, bo... No nie, jak już przyszedł tutaj tak, to lipa.
Masz krychę, nie wiem co da, ale masz.
No Jezu, ale oni tam mi w prawo. Nie, już mi się tu nic nie przyda, bo od frontu jeszcze. Dobra, nie. Ale ominąłeś mi te budynki, wleciałeś prościutko tutaj, tam gdzie bohater siedzi.
Powiedz, że wiesz, ale powie, powiedz.
O. No ja,
No bo
A ty, a ty...
ja nie wiem, jakim prawem mój, mój bohater cały czas miał takie low H P i zginął od zniszczenia wieży.
koncentruje wieżę. Zniszczenie wieży odejmuje pięćdziesiąt H P.
To nieważne. Full H P powinienem mieć tutaj z trzy razy, bo podkowałem się i biali magowie mnie leczyli.
Czyli miał mniej niż...
Bo, to, bo mi nie chodzi o to, że mnie to zabiło, że mając tam dziewiętnaście H P mi mnie wieża zabiła, tylko mi chodzi o to, że miałem dziewiętnaście H P. Zamiast maksa. Takie smutne trochę. Ech, no ale te harpie faktycznie wystarczyły, żeby te demony sobie tam poradziły. Ja niepotrzebnie przerwałem produkcję halebard, bo miałem dużo metalu, a limitu miałem dwadzieścia parę na sto chyba, coś takiego. Bo ci magowie za wolno wychodzili. No i też jak mi ginęli ci magowie, no to były gigantyczne błędy, bo oni mi nie powinni ginąć, nie powinienem nimi tak sterować, żeby mi ginęli.
No. Gdyby mi się nie udało wyzerować, to byłoby dla mnie G G. Przecież. Co ja tymi demonami miałbym zrobić więcej?
Mm.
Nie, na, nie, na, na, na taką taktykę, że demony razem z tymi, z harpiami, to bym musiał iść i w magów, i w łuczników.
Nie no, ale tak naprawdę gwiazdą tego meczu był Kruk.
I łucznicy musiałbym liczyć na to, że jakoś dopadną te harpie, zanim, zanim wyssą manę. A magowie musieliby już się razem z łucznikami, demonami by się zajmowali. Bo łucznicy też zmasowani też jakoś sobie z tymi demonami radzą. Gorzej dużo, ale, ale sobie coś tam radzą. No smutne trochę.
G G.
Smutne też, że takim jednym atakiem ci się udało tam tymi demcami mi wszystkie kopalnie poniszczyć.
Mm. No bo za późno zareagowałeś, Skowron. Gdybyś zareagował szybciej, to bym, to bym nie dał rady.
Mm, Nie wiem, czy ja bym tam dał radę to obronić, bo ja ci nie pokonałem nawet tamtej armii, ty tam podleciałeś, zniszczyłeś i cofnąłeś się
No.
tymi jednostkami.
Potem ci zniszczyłem jeszcze jedną wieżę. Prawie się udało dopaść bohatera.
No to było już dużo.
Nic, no ale harpie jednak, jednak to ugrały.
No.
O, wapniki tam są.
A, w-, a ja ostatnio patrzyłem na poradnik i tak wyzywałeś harpie, że są useless i w ogóle i w szczególe. Na umiejętnościach orków.
No bo są najgorszą jednostką latającą drugopoziomową. Nie, mo- nie mogą atakować latających.
No jednak najbardziej użyteczny.
Ale to chyba też mówiliśmy, że jest na multiku najbardziej użyteczna i to jest must have. Jak mamy, jak gramy rasą, która ma harpie, no to powinniśmy te harpie robić do wypalania many. Chyba że przeciwnik gra barbarzyńcami, no to wtedy te harpie nam nie są potrzebne.
G G.
No G G, szkoda trochę tak. Najgorsze było to, że ten bohater, jak on był na środku i twoje demony mi go tam lały, to te potki nic nie dały, a wypiłem wszystkie cztery i później wyszedłem, jak już zaczęli moi pierwsi biali magowie wychodzić, to ja wyszedłem na chwilę tym bohaterem, co miał tam low H P z wieży, żeby go wyleczyli i faktycznie go leczyli, ale nic mu nie dawało.
A może to jest...
Oni manę marnowali, animacja heala była.
A ja wiem dlaczego, wiem dlaczego. Skowron, to jest bardzo proste, bo, e, bo chyba nieumarłego się nie da uleczyć tym healem, z tego co kojarzę.
Da się, da się i to nie o, nie o to chodzi, no to i tak nie wytłumaczysz, czemu potki mnie nie wyleczyły. Nie wiem, czemu czasami się tak baguje ta giereczka. Rzadko się zdarza takie, takie zbagowane multiplayer, ale się kurde zdarza, no. Szkoda. No nic, drodzy Państwo, myślę, że mimo wszystko sobie to y, możemy wrzucić na YouTube'a, bo i tak dawno nic nie było, się dawno nic nie było, ostatnio dwa odcinki były e, z multiplayera. trzy na trzy i dwa na trzy, teraz było dwa na dwa, a to cały czas wszystko jednego dnia jest nagrywane jakby co, tutaj się pomału wykruszają osoby.
Skowron?
E, momencik, ze mną był pan Artur,
Do widzenia.
pan Kruk, no i pan Pawcio.
Do widzenia.
Byłem.
E, Skowron, jeszcze jedna sprawa.
E,
A czy ten, em, po tym ataku na mnie, gdzie straciłeś dość sporo armii za dwie wieże, e, to potem nie narzekałeś na brak armii przez to?
Mm, Nie zwróciłem uwagi, co tam się zadziało.
Bo to mogło też, to też mogło ci dosyć tak obić. To się przed obroną na demony.
A, tam, coś tam straciłem. No, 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 jak zauważyłem, że moi magowie zaczęli wypalać manę twoim demonom, a ty mi jeszcze powiedziałeś, że tam harpia była twoja, więc już nie, nie jestem pewien. Wydaje mi się, że, że było to wobec strony, że harpie wypaliły manę y, moim tym i moi magowie wypalali manę twoim demonom, ale nie jestem pewien. Albo może, może mój czarny mag chciał wypalić manę twojej harpii i jakoś to poszło, nie wiem, że moi magowie masowo. No ale tam straciłem paru czarnych właśnie przez to i trochę jednostek. Ja generalnie wypełniłem te wieżyczki sobie jednostkami, już się przygotowałem. Jak zobaczyłem, że ty mi u góry niszczysz te e, kopalnie, no to wszystkich zacząłem wyciągać z tej wieży i lecę do góry, nie? Tam większość to, była, to były halabardy, a ty miałeś w większości demonów, więc te halabardy by tam nic nie zrobiły. No ale może by tam jakieś autoataszki niektórych demonów by weszły w halabardy zamiast w strzelców, nie? I tam może by też...
Znaczy ja, cel, ja sterowałem demonami cały czas.
Mhm.
Poniekąd. Właśnie, żeby nie było takiej sytuacji.
Dobra.
No ale G G.
Dobra, drodzy Państwo, dziękuję raz jeszcze za uwagę. Byłem Skowron Piąty, pozdrawiam i polecam. Na razie.